Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj kolejny filmik o maszynie do rozrabiania syropu cukrowego, nawet 2 do 1. No i ta sama maszyna może rozlewać nam syrop do podkarmiaczek. Słuchajcie, dlaczego kolejny filmik? Dlatego, że po 2 latach testów zostały wprowadzone pewne zmiany, które mają na celu usprawnić to urządzenie i zrobić z niego takim urządzeniem niezawodnym, można by powiedzieć. No a jak się domyślacie, zmiany, które zostały wprowadzone, wynikły z tego, że właśnie coś tu poszło nie tak. I w związku z tym postanowiłem, że opowiem o tych modyfikacjach po to, aby jeżeli ktoś sobie zapragnie zrobić taki sprzęt, no to wiedział, na co zwrócić uwagę, w jakie komponenty się wyposażyć, aby tą maszynę mógł zrobić no taką niezawodną. Ale może zacznę, zróbmy z tego film taki już podsumowujący wszystkie te 2 lata jak gdyby testów tej maszyny, wszystkie plusy i minusy, koszty i dedykacja, dla kogo ten sprzęt będzie. Słuchajcie, dla kogo będzie? Ten sprzęt będzie dla pasiek 100+, 100 rodzin plus. Czy 100 to nie za mało na taki sprzęt? Nie. Słuchajcie, ja ten sprzęt sobie sprawiłem, kiedy już miałem 120 rodzin do karmienia i bieganie z konewkami po pasiece, po prostu policzyłem to. Zobaczyłem, ile mi czasu na tym schodzi, rozrabianie za pomocą pompy do brudnej wody, tą zanurzeniową mieszałem syrop cukrowy. Wszystko to też się sprawdza, to jest bardzo dobry jak gdyby sposób do rozrabiania tego syropu cukrowego. Natomiast, no wiecie, są ograniczenia ilościowe, prawda? Bo taka jedna pompa dobrze rozmiesza nam na przykład syrop w beczce 300-litrowej załóżmy maksymalnie, tak? Jak chcemy już więcej, to już musimy troszkę tutaj modyfikować, albo dwie pompy wrzucić, no albo jakieś mieszadło zastosować. Oczywiście wszystkie te sposoby, o których teraz wspomniałem, są dobre. Natomiast jak gdyby to urządzenie rozwiązuje wiele zagadnień. Więc ja już uważam, że od 100 rodzin jak najbardziej ono się wpisuje. Dwa, to urządzenie pomaga nam rozwiązać problem, jeżeli pasieka nie jest pod domem, tylko gdzieś w lesie. To jest po prostu genialne to urządzenie. Druga sprawa, zastępuje nam przynajmniej dwa urządzenia, czyli to jedno, w którym my mieszamy gdzieś na przykład w pomieszczeniu. I to drugie, które pozwala nam rozprowadzić ten syrop cukrowy po rodzinach pszczelich, prawda? Ono to jest dwa w jednym, bo tutaj mieszamy ten cukier i ta sama maszyna nam pozwoli przetransportować cienkim wężem syrop cukrowy do rodzin pszczelich. Słuchajcie, wspomniałem o tym, że nawet syrop 2 do 1. I w pierwszym roku tego nie testowałem. Testowałem to w tym roku. I wszystko się zgadza, nawet ten gęsty, bo to będzie gęsty syrop, zresztą każdy wie, jak wygląda 2 do 1. Potrafiła ta maszyna tutaj rozmieszać, nie było żadnego cukru na dnie, nie zostało, wszystko zostało rozmieszane. I oczywiście tutaj muszę zaznaczyć kolejną jak gdyby plus, że wszystko to było robione w zimnej wodzie. Co prawda około godziny czasu maszyna wtedy musi pracować. I mówimy tutaj o pełnym zbiorniku, czyli to jest Mauser ten mniejszy, 600 litrów. Czy 1200 litrów może być? Nie wiem, nie testowałem. Mam taki Mauser tutaj na działce, ale jak gdyby na moje potrzeby 600 litrów jest teraz idealnie, ponieważ jeżeli karmię 3 czy 4 litrami, na tą chwilę zimowałem 174 rodziny w tym roku, no i super mi się to spisywało. Natomiast jeżeli, no i też pamiętajmy, że wiecie, rozrobienie syropu, dojechanie do pasieki, nakarmienie tych wszystkich pasiek, przyjazd i możemy zrobić drugą serię. Naprawdę nie ogranicza nas, jak gdyby, nie musi być, uważam, 1200 litrów. Więc jak gdyby uważam na tą chwilę, na ten moment, biorąc pod uwagę moje doświadczenie, że 600 litrów jest wystarczającym pojemnikiem, a czy większy zdałby egzamin, nie jestem w stanie na to odpowiedzieć. Kolejna sprawa, słuchajcie. Czy to urządzenie generuje ogromne koszty budowy? Nie. Maksymalnie uważam, że 1200 zł wystarczy, aby wyglądała dokładnie tak, jak tutaj widzicie. Patrząc na dzisiejsze koszty, 2025 październik, ponieważ nawet niektóre rzeczy, ku mojemu zdziwieniu, podczas modyfikacji tutaj pewnych rzeczy, staniały. Jak na przykład, słuchajcie, zawór, który był tutaj poprzedni, który się nie sprawił, był to tak zwany zawór montowany, czyli skręcany, ten jest sklejony na stałe. Tamten nie sprawił się, gdzieś tam przepuszczał, co chwilę go trzeba było uszczelniać, rozkręcał się od wibracji i tak dalej. Kosztował 60 zł, a ten kosztował teraz 28 zł. Słuchajcie, zawór kupiłem sobie dwa, żeby smart był spełniony, drugi leży w zapasie. Te kolanka, które tutaj widzicie, PPE, kosztują około 20 zł każdy element, czasami nawet tak jak złączki tutaj nyple kosztują chyba 6 zł czy 5. Kamloki nie muszą tutaj być, ale ja je założyłem po to, żeby mieć możliwość, prawda, szybkiego demontażu w razie czego.
No, kosztują 20 czy 30 zł. Wąż. I tu jest ważna rzecz, bo ten wąż został tutaj zmieniony. Wcześniej był taki, jak dołączają często do zakupu tych pomp, w gratisie dołączają tak zwany wąż ssawny. I on był tutaj zbyt delikatny, słuchajcie, musi być, tu jest ogromne ciśnienie i musi tutaj tak samo tutaj, ssący, musi tutaj być gruby, mocno zbrojony wąż i gdzie tutaj ścianka, jedna ścianka ma grubości 5 mm. Opaski muszą być tego typu, mocne, skręcane, żeby tu nic nie przeciekało, nie ciekło. Pompa potrafi bardzo duże ciśnienie wywołać. Tu teraz przelecimy, jak wygląda budowa. Tu kolejna modyfikacja. Założyłem tutaj kolanko. I na dole jest tak zwana, ja to tak nazywam, trąba słonia, która jest tutaj, zobaczcie, na kamloku, podpięta w razie jakbym potrzebował ją skrócić, wydłużyć, bo tutaj jeszcze była kwestia tego, że testowałem wiele rzeczy, żeby ona cały czas, słuchajcie, pod ciśnieniem, to na innych filmach jest na moim kanale, ona tutaj tak, prawda, wiruje we wszystkie strony. Tam oczywiście uchodzi to ciśnienie tego strumienia wody i wszędzie tutaj ona nam płucze nam ten cukier, który zalega na dnie i nam czyści. Tu widzicie, mi wpadł kluczyk, muszę go wyciągnąć, żeby czasami pompa go nie wciągnęła przy ostatnich pracach tutaj. No i jak gdyby jest to potrzebny element, gdyby tego tutaj nie było, nie wiem, czy ona jest w stanie wymieszać, raczej nie wszystko, bo jeżeli tam nam siądzie cukier w rogu i w każdym rogu może, prawda, cukier siąść, no i wiadomo, by musiało długo mieszać, albo nie jest w stanie umieszać. Natomiast ten wąż, który tutaj widzicie, o właśnie to jest ten wąż, o którym wspominałem, on tutaj jako ten wąż się nie nadaje. Natomiast tu może być, bo kiedy on nam pęknie tu, nic się nam nie stanie, prawda? Natomiast kiedy pęknie tu, a miałem taki przypadek, no to wiecie, zanim reakcja kilkadziesiąt mogło litrów, prawda, <laughs> pójść w piach. I dlatego właśnie ta modyfikacja została zrobiona. Kolejna modyfikacja to jest taka, że pompa została umieszczona na jednej podstawie, można by powiedzieć, z Mauserem, po to, aby to urządzenie nagle stało się urządzeniem mobilnym. To znaczy, ono teraz jest na tej przyczepie, nie jest przymocowane do tej przyczepy. Tu w razie transportu potrzebny jest pas, prawda, żeby to zabezpieczyć, gdybym chciał to przewieźć. Natomiast pamiętajmy, że w tej modyfikacji możemy to urządzenie wrzucić na samochód, na przykład z otwartą paką, no i przewozić, prawda? Czyli w tym momencie uzyskaliśmy taką mobilność tego sprzętu.
który pozwala nam dostosować go do różnego typu pojazdów. U mnie sprawdza się to dobrze na tej przyczepie. Poza tym ja jeżdżę tylko tutaj po pasiece na dobrą sprawę, bo ja zawsze staram się karmić, zwozić wszystkie rodziny na zimę w jedno miejsce i karmić w jednym miejscu. Kolejna rzecz dla tych, którzy, chociaż też odsyłam do innych filmów na moim kanale, na których chyba przynajmniej są 2 albo 3 filmy, na których już opisuję budowę jak gdyby tutaj tej maszyny, różne rzeczy. Słuchajcie, to ewoluowało, to jest kolejny filmik, jak gdyby też oglądając te inne, no dla kogoś, kto chce zrobić oczywiście tą maszynę, te inne filmy będą ciekawym po prostu takim dopełnieniem tej całej wiedzy, aby tutaj zbudować ją, choć nie ma jakiejś filozofii, ale te rzeczy, które Wam mówię, warto na to zwrócić uwagę, żeby nie popełniać tych błędów, które ja popełniłem. Słuchajcie, kolejna sprawa, zawór spustowy. Tu muszę jeszcze zmienić, muszę kolanko zrobić w tą stronę, prawda, 90 stopni i jest on oczywiście potrzebny, ponieważ słuchajcie, z węża, jeżeli opróżnimy cały zbiornik, bo zbiornik pięknie się opróżnia, pompa zasysa wszystko ze zbiornika, zostaje nam troszkę tutaj zawsze tego płynu, naszego syropu w pompie, no i w wężu, prawda, tym do dystrybucji. Dlatego później cofamy, wyłączamy pompę, cofamy ten płyn, on tutaj spada, nam wszystko nam tutaj schodzi i tutaj wężykiem, prawda, na złomce ogrodowej i dajemy i na przykład wiaderko, jedna konewka, tu nie ma więcej niż 15, słuchajcie, litrów, nie będzie tutaj tego syropu, nigdy nie zostanie i maszyna jest pusta, potem tylko możemy trochę wody nalać, przepłukać ją i wszystko będzie w porządku. Słuchajcie, na temat tutaj węża do dystrybucji. Ja zakupiłem taki, przyjrzyjcie się, to jest zbrojony, tak zwany ssawny on może być, ale tutaj jest jako ten ciśnieniowy. I powiem Wam, że no musi być zastosowany tutaj taka blokada po to, że jak ja czasami pociągnę ten wąż, żeby nie urwać, nie zerwać tu na złomce, ponieważ tu jest ostra krawędź i gdybyśmy tutaj, prawda, wyginali, co chwilę wyginali, to by nam pęknął i mi raz pękł. Dlatego jest właśnie już kolejne rozwiązanie, jak gdyby ten kabel musi być tu usztywniony. Mam nadzieję, że tu mi nie pęknie, już teraz też jestem wyczulony na to, żeby tego kabla no, nie przeciągać za bardzo. Pistolet. Słuchajcie, pistolet nie musi być. Ja kupiłem pistolet za jakieś 30 czy 40 zł. Natomiast jest tańsze rozwiązanie. Ja później podpatrzyłem u innych youtuberów, pszczelarzy, którzy mają pasieki zawodowe. Słuchajcie, zwykły zawór, taki jak ten, tylko z taką wajchą większą. Oczywiście 3/4 zawór. Następnie zwykła rurka i kolanko 90 stopni. No i można, prawda, przekręcając zawór, elegancko dystrybuować. No i to będzie tańsze, bo myślę, że zawór kosztuje jakieś no, 15 zł, rurka, albo może ta sama cena. Może to jest bardziej poręczne, może pistolet jest bardziej poręczny, ale nie wiem, czy pistolet mi się nie zużyje szybciej niż taki zawór, prawda? Więc jak gdyby to też daje taki pomysł, że można to inaczej zrobić. Tak jak już wspomniałem, musi być to na jednej podstawie.
Tutaj też zmodyfikowałem, miałem wcześniej dłuższy tutaj ten wąż ssawny. Nie jest to potrzebne. Wcześniej tak było, bo też miałem jak gdyby inną wizję, że ta motopompa będzie przymocowana, o tutaj była na stałe do platformy. Widzicie, potem się zmieniła cała koncepcja, musi być to mobilne. <laughs> Więc jak gdyby zobaczcie, jaka ewolucja powstała. Kolejna rzecz, tutaj pamiętajcie, że ta pompa, jak ją kupujecie, to ona ma w wyposażeniu to kolanko. Tu jest korek i zaślepka do napełniania pompy i zostało to wykorzystane właśnie do tego, żeby tu podpiąć ten zawór i szło nam na dystrybucję. Obsługa tego urządzenia jest banalnie prosta. Podczas kiedy zawór jest otwarty, ona cały czas miesza, ale kiedy otworzymy zawór do dystrybucji i naciśniemy tutaj na pistolecie dawkowanie, to będzie nam syrop leciał, ale pod małym ciśnieniem i gęsty syrop będzie się nalewał długo, rzadszy szybciej. Natomiast przy dużych obrotach mówię, nie? Kiedy on cały czas jeszcze miesza. Natomiast kiedy zmniejszymy obroty silnika i przykręcimy ten zawór, prawda, albo całkiem go zamkniemy, albo go lekko przemkniemy, to w tym momencie bardzo duże się ciśnienie tutaj wytwarza i już na wolnych obrotach to napełnianie tych podkarmiaczek idzie bardzo dobrze, a kiedy jeszcze zwiększymy na silniku lekko obroty, to już w ogóle wtedy jest ciśnienie konkretne i potrafimy w kilka sekund napełnić 5-litrową podkarmiaczkę, czy nawet większe, no ale chyba, no są większe, tak, przecież są i 13-litrowe nawet podkarmiaczki, niektórzy producenci takie robią. Także słuchajcie, zachęcam Was naprawdę, abyście zrobili sobie taki właśnie sprzęt. Jest on tani, a bardzo, ale to bardzo ułatwia pracę w pasiece. Jest to nieporównywalne w ogóle do tego, co było. Ja już sobie na dzień dzisiejszy nie wyobrażam nie mieć tej maszyny tu u siebie w pasiece, jeżeli przyjdzie czas na pracę związane z zimowym zakarmianiem rodzin pszczelich. Jest to po prostu nie do powrotu, że tak powiem, do starego systemu, czyli rozlewania każdego ula za pomocą, no wiadomo, biegania z konewką po pasiece, czy z wiaderkiem, z słoikiem, no przeróżnie, jak do tej pory każdy tam ma jakieś doświadczenia i jak gdyby wie, jak to było. Słuchajcie, dziękuję bardzo. Jeżeli ktoś wytrwał do końca, myślę, że przekonałem go. A jeszcze na koniec tylko dodam, że już parę osób, które już pierwsze filmiki, jak wrzucałem o tej maszynie, już parę osób wykonało tą maszynę dokładnie taką samą jak ta. Wcześniej też oczywiście wiele lat do tyłu ktoś na przykład tylko mieszał w Mauserze, wykorzystując taką pompę, albo ktoś wykorzystał tylko ten sposób połączenia pompy elektrycznej bądź spalinowej do dystrybucji, ale wcześniej nie wpadł na pomysł, że można te dwie rzeczy połączyć w jedną maszynę I da się, bo oczywiście ograniczenie było to, żeby jak tu zrobić, żeby to dobrze wymieszać tutaj. To zawsze było to ograniczenie, wiecie, zwykła sama pompa, gdy tylko jest powrót, nie miesza nam. Tam musiała być ta trąba słonia, że tak powiem, założona, która po prostu tam wypłukuje ten cukier z dna, wzbija go w płyn otaczający go i po prostu zaczyna się to rozpuszczać elegancko, sprawnie i szybko. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że film był przydatny. No i co? Zapraszam na kolejne filmy. Cześć!